Cześć, z tej strony Zielono Mi. Dzisiaj postanowiłem opowiedzieć Wam troszeczkę o ziemiórkach. Tych małych latających skurczybykach, które <laughs> niejednokrotnie irytują i wbrew pozorom nie są wcale takie łatwe do zwalczenia. Czym w ogóle są? To są oczywiście muchówki. Każdy, kto je miał, pewnie nieraz sprawdzał kubki z napojami, bo rzeczą normalną jest, że one lubią wpadać do wszelkich zbiorników z wodą czy z inną cieczą. Nieraz <laughs> musiałem przez to wylewać herbatę. Natomiast skąd one się w ogóle biorą? Tak naprawdę to pojawiają się z takich trzech, na trzy główne sposoby w domu, tak? Pojawiają się na trzy główne sposoby. Po pierwsze, oczywiście skupioną rośliną. Generalnie rośliny czy w marketach, czy kupowane online, czy w sklepach ogrodniczych, w kwiaciarniach. Bardzo często mają także ziemiórki. Wystarczy, że jedna z roślin w takim miejscu jest zainfekowana, czy nawet worek z ziemią, i te ziemiórki się momentalnie rozpanoszą. To automatycznie daje nam także drugie źródło właśnie tych ziemiórek, czyli worki z ziemią, worki z podłożem. Bardzo często przenosimy właśnie takie podłoże zainfekowane do domu, chcąc przesadzić rośliny. No i tutaj nie ma wcale zależności, że im droższe podłoże, im lepsze jakościowo, tym pewniejsze. Tak naprawdę te worki często leżą w jednym miejscu, więc wystarczy, że jedna partia jest zaziemiórkowana, to tak naprawdę to momentalnie wszystkie inne worki czy doniczki będą siedliskiem ziemiórek. I to daje bardzo ważną informację, czyli nie wystarczy raz zwalczyć ziemiórek i mieć z nimi spokój święty na zawsze, tylko jest to trochę walka taka syzyfowa praca, żeby albo możliwie ograniczyć populację, albo całkowicie się ich pozbyć. Jeśli chodzi o sposoby, ja generalnie w wypadku ziemiórek nie bawię się chemią, jeśli już to w ograniczonym stopniu. Dlaczego? Jest po prostu mało skuteczna, poza tym też dosyć kosztowna, zważając na konieczność, tak naprawdę cały czas trzeba jakieś zabiegi prowadzić, więc ta ilość tej chemii byłaby niemiłosierna, co niesie ze sobą skutki po pierwsze finansowe, a po drugie, co ważniejsze, kwestie zdrowotne. Jest to stałe traktowanie roślin chemią, która potem jest obecna w powietrzu, więc im bardziej unikamy, tym lepiej. Zresztą z wieloletniej praktyki wychodzi na to, że jeden sposób na zwalczanie ziemiórek jest niewystarczający. Trzeba tutaj trochę bardziej kompleksowego podejścia. Więc jeśli na to patrzymy, to tak. Po pierwsze, najważniejsze, czyli ograniczenie źródeł ziemiórek.
Co za tym idzie, nowo kupione rośliny, jeśli mamy możliwość, przesadzamy, dokładnie czyszcząc korzenie. Jeśli jest to okres niesprzyjający przesadzaniu, staramy się je izolować bądź stosować lepy, ale o lepach za chwilkę. Z ziemią jest kilka sposobów, jeśli chodzi o podłoże. Po pierwsze, no, zima jest naszym najlepszym sprzymierzeńcem, wystarczy takie worki wystawić na mróz i po kilku dniach to podłoże już jest w jakimś tam stopniu bezpieczne. Natomiast jeśli nie mamy takiej możliwości, jest opcja wyprażenia podłoża w piekarniku, natomiast ja jej osobiście w ogóle nie polecam. Sam nie stosuję. Po pierwsze jest to czasochłonne, brudzące, mycie tego piekarnika to żadna przyjemność, zapach także nie jest przyjemny. Poza tym bardzo łatwo przypalić. No i także koszta, chociażby zużycie prądu też robią swoje. Natomiast co można zrobić jeszcze? Fajny sposób jest z piaskiem, ale on się sprawdza głównie przy wysiewach, czy jakichś młodych sadzonkach, że na wierzch takiej doniczki, na wierzch takiej ziemi w doniczce wysypujemy taką centymetrową warstwę piasku. Ziemiórki lubią wilgoć, co za tym idzie, piasek suchy nie jest idealnym środowiskiem do złożenia jajek, więc z automatu już to zapewnia nam jakąś ochronę. Więc to jest kwestia podłoża. Jeśli chodzi o skuteczne sposoby na ziemiórki, to po pierwsze ograniczenie przenoszenia się ziemiórek z doniczki do doniczki, czyli mówiąc w skrócie, eliminowanie tych postaci dorosłych latających. Na kilka sposobów. Po pierwsze, serdecznie polecam zwykłe żółte lepy, takie jak na muchy czy na wszelkiego rodzaju meszki. Tak to wygląda. Z obu stron jest pokryty klejem. Wystarczy tylko na takim pałąku taki lep umiejscowić. Jeśli chodzi o ilość takich lepów, średnio 1 na metr kwadratowy. Przy większym nasileniu nawet 2, więc żeby to zobrazować, to na takiej średniej wielkości parapet od 1 do 2 lepów. I podobnie z szafkami czy komodami też mniej więcej jeden lep na taką szafkę. Przy czym, co ważne, trzeba ich stosować wszędzie, to znaczy jeśli mamy rośliny w kuchni, w jednym pokoju, w drugim pokoju, to w każdym pomieszczeniu należy takie lepy wykorzystywać, ponieważ one przelatują i to bardzo szybko. Drugi sposób, <laughs> nieco bardziej inwazyjny, to stary, poczciwy odkurzacz, czyli opukiwanie doniczki, czy wciąganie właśnie odkurzaczem tych postaci latających dorosłych. Brutalne, ale dosyć skuteczne. Przynajmniej pozwoli ograniczyć w jakimś stopniu. Natomiast tak z doświadczenia wychodzi, że jednak najskuteczniejsze są te lepy. Z bardziej chemicznych sposobów bros lub jakieś muchozole, zarówno w wersji rozpylanej, czyli w puszce, jak i taka wtyczka do kontaktu, tak przy komarach. Natomiast jest to chemia, więc to już zostawiam Wam do wyboru. Ja nie stosuję, ja się skupiam głównie na lepach, jeśli o to chodzi. Natomiast są też dosyć skutecznymi sposobami. Co do kolejnych metod, wszelkiego rodzaju rośliny owadożerne, czyli jakieś muchołówki, rosiczki czy dzwoneczniki jak najbardziej wchodzą w grę. To one nie ograniczą tej populacji do zera, natomiast zawsze dadzą coś, tak? To zawsze jest jakieś tam ograniczenie tej populacji, zawsze ograniczenie tego przemieszczania się tych ziemiórek. Natomiast to nam eliminuje tą formę latającą. No i głównym zagrożeniem formy latającej jest albo wspomniana na początku strata herbaty lub innego napoju. Walory estetyczne, no raczej średnie, jeśli nam latają owady w powietrzu. A trzecia kwestia, no to jednak to właśnie rozprzestrzenianie się ziemiórek. Natomiast największym problemem są postacie larwy. Larwy to są takie kilkumilimetrowe, 3-4 mm, czasem większe, nawet do 6-8 mm. Takie białe bądź kremowe larwy, wyjątkowo żarłoczne. No i generalnie przy małym natężeniu i wilgotnym podłożu, no to wielkiej szkody nie ma. Problem zaczyna się wtedy, i tutaj warto obalić pewien mit, bo słyszałem już o wersji przesuszania ziemi, żeby ziemiórki padły. Jest to najgorsze, co możemy zrobić. Dlaczego? Ziemiórki lubią wilgoć. Jeśli przesuszymy podłoże, no to udadzą się tam, gdzie jest wilgotno. No a wilgoć najdłużej trzymana jest w okolicach korzeni. Bądź same korzenie. Wówczas właśnie korzonki stają się miejscem ataku ziemiórek. No i nawet jeśli ziemiórki ich nie zjedzą, nie zniszczą w całości, wystarczy, że je uszkodzą. Uszkodzone korzenie są bardzo podatne na wszelkiego rodzaju czy choroby grzybowe, chociażby, czy bakteryjne. W każdym razie lepiej tego uniknąć, tego scenariusza. Co do sposobów zwalczania ziemiórek w podłożu, znowu słyszałem o stosowaniu chemii, chociażby polecany na wszystko i na nic preparat Polisect. Ja go nie stosuję do niczego tak naprawdę. Skuteczność jest dosyć, dosyć, dosyć znikoma, ograniczy, ale nie wytępi. Bardzo skutecznym sposobem, o dziwo, albo i nie o dziwo, są preparaty biologiczne, bazujące na przykład na nicieniach Steinernema. Sprzedawane są pod różną nazwą. W sieci najpopularniejsza jest nazwa Nemycel, też widziałem nazwę spidex. Są to właśnie nicienie, które żywią się larwami ziemiórek, niszcząc je.
I w ten sposób eliminujemy problem z ziemiórkami. Co ważne, kupując takie opakowanie, należy podzielić to opakowanie na dwie części. Ponieważ preparatu nie stosujemy raz, należy go stosować przynajmniej dwukrotnie, w odstępie od 7 do 14 dni. Ponieważ z czasem skuteczność nicieni maleje, w związku z czym tą dawkę musimy ponowić. Co bardzo istotne, należy nicienie zaaplikować do każdej doniczki, nawet tej najmniejszej, żeby nicienie mogły w każdym miejscu się rozprzestrzenić i walczyć z naszym latającym wrogiem. Jeśli chodzi o przechowywanie ziemiórek, nicieni, robimy to w lodówce. Nie ma tutaj żadnego ryzyka, że one gdzieś tam się rozpanoszą po jedzeniu. One w takich warunkach chłodniczych są w stanie uśpienia, więc spokojnie mogą te 2 tygodnie przetrzymać, nic im się nie stanie. I właśnie po tygodniu, po 2 tygodniach ponawiamy aplikację do wszystkich doniczek. Jeśli chodzi o sposób aplikacji, ja najchętniej robię to z wodą, czyli po prostu mieszam to wodą i od razu aplikuję. Nie wolno stosować żadnych rozpylaczy, zamgławiaczy czy opryskiwaczy. Po pierwsze, momentalnie zapchają się wszelkie te otwory czy wężyki w opryskiwaczach. Po drugie, to raczej także nie sprzyja <laughs> samym nicieniom. Stosujemy normalnie podlewając podłoże. Nie aplikujemy na suche podłoże. Podłoże musi być wilgotne, żeby nicienie właśnie mogło się swobodnie rozprzestrzenić. Zatem takim właśnie kombo, które ja stosuję, jest po pierwsze stosowanie nicieni. I one są naprawdę bardzo skuteczne. Po drugie, możliwie duże eliminowanie właśnie form latających poprzez lepy przede wszystkim, ale także czasami ganiam z odkurzaczem, chociaż jest to coraz rzadsze. To druga opcja. Trzecie, właśnie ten rozsądek przy kupowaniu roślin czy ziemi. Czyli izolacja tych roślin, przesadzanie, możliwa, jeśli jest to właśnie, mówię, pora zimowa, bądź ktoś chce się także bawić z taką sterylizacją podłoża w piekarniku, to właśnie sterylizacja podłoża, czyli eliminacja źródeł właśnie przebywania tych ziemiórek. Takim jeszcze jednym źródłem są oczywiście także sąsiedzi, czyli czy rośliny właśnie na balkonach sąsiadów, czy na klatce schodowej. Potrafią także przelatywać z mieszkania do mieszkania, więc tutaj także jest to potencjalne źródło. Co oznacza jedno, tak naprawdę nigdy nie wyeliminujemy problemu ziemiórek do zera, chyba że się zaizolujemy w bunkrze.
Natomiast możemy z nimi skutecznie walczyć, skutecznie je ograniczać do tego stopnia, że nie będą sprawiały problemów. A jeśli chodzi o problemy, no to są szczególnie kłopotliwe w wypadku młodych roślin, które mają jeszcze młody, taki świeży system korzeniowy, a najczęściej lubią się żywić nasionami, czyli wszelkiego rodzaju wysiewy, zwłaszcza nasion większych, tych dłużej kiełkujących, z takich najbardziej znanych, no chociażby awokado. No, nasiona awokado to jest tym dla ziemiórki, czym dzban miodu pitnego dla zagłoby. Zawsze chętnie i w dużej ilości, tak? I tak samo jeśli chodzi o jakieś mniejsze nasiona typu nasiona herbaty, mango, ale tak naprawdę nawet ziarna kawy też są idealną pożywką. Żadne nasiona ich uwadze nie umkną, stąd tak ważne jest zabezpieczenie właśnie doniczek z nasionami. Tym sposobem chociażby z piaskiem. Jeśli chodzi o ziemiórki, to z takich najpopularniejszych sposobów to na tyle. Życzę Wam powodzenia w walce, nie poddawajcie się i trzymajcie się. Cześć!